Dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i zapraszam was na kolejną bitwę mojego widza. Tym razem bohaterem bitwy jest Tracker Misiek dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć na nowym czołgu szwedzkim, ósmego tieru oczywiście, czołg ciężki Emil jeden, magazynek, magaz-, jeden z dwóch magazynków, a dokładnie trzech magazynków, który tutaj naprawdę robi spore spustoszenie, jeśli chodzi o metę gry. Kraftwagen Emil dwa, Emil jeden sprawiły, że te czołgi szwedzkie zaczęły się naprawdę, naprawdę liczyć na polu bitwy, szczególnie przez ich bardzo fajną, bardzo fajny pancerz wieży, który jest naprawdę bardzo, bardzo mocny. No ale po kolei. Mi-, Miśka bardzo tutaj fajnie wylosowało, będę tutaj używał skrótu. Gra w Plutonie z mocno pomocnym z klanu E A S Q na T trzy cztery i podjeżdżamy oczywiście Piaskowa Rzeka, to wiadomo, tylko jedna fajna, tylko, tylko jedna fajna mieścinka na tej mapie może być, czyli kwadrat F pięć. Najlepsze miejsce, jakie tutaj można znaleźć. Mamy przestrzał i zarówno na to, co jedzie na wprost, na to, co idzie po lewej, na to, co idzie po prawej. Spotujemy wszystko. Bitwa typu szturm. My się bronimy, więc mamy ułatwione za-, zadanie. To wróg musi się bić nie zarówno z nami, jak i z czasem. Tutaj pierwsze punktowanie sobie panterki drugiej. Oj, niefrasobliwie wyjechała. Już te jednej pestki nie zdążył Misiek strzelić, ale trzy poszły i mamy niecałe tysiąc damage'a z jednej kasety. Działko, jakie mam tutaj zamontowane, to oczywiście dziesięć i pół centymetra, średnie wrażenie trzysta dwadzieścia na pętli, dwieście siedemnaście na goldzie, dwieście czterdzieści dwa. No i, y, całość, całość przeładowania kasety trwa mniej więcej na czystym dziale około, około trzydziestu dwóch do trzydziestu trzech sekund. Między klipami, między pociskami w klipie mamy czas zero, trzy sekundy. To jest naprawdę bardzo długo, to właśnie jest minus tego pojazdu. Bardzo, bardzo długo jest, trzeba skupiać, bardzo długo trzeba przeładowywać między pociskami, ale to nie zmienia faktu, że damage naprawdę przyzwoity. Widzicie, teraz Misiek skupia i cały czas ten celownik jest rozjechany, musi długo, długo czekać, zanim mu to zejdzie. W tym momencie bardzo fajnie pakował cały klipek praktycznie w A M C pięćdziesiąt sto, ten nawet się nie odbił. No i gramy dalej. Na razie znowu przeładowanie, to jest minus też grania magazynkiem. No, połowa bitwy was praktycznie, e, omija, bo musicie ładować ten swój klipek. No ale cóż, trzeba czekać. E, jak się tylko załadujemy, to mamy kolej-, kolejny damage do zrobienia. Podjeżdżanie pod górę. E, po lewej widzimy Emila też, jedynkę, po prawej M sześć, Nashorn, Bulldog. Teraz widzimy agresywnego Tigera pierwszego, który już się chce wbić od strony, powiedzmy, naszej bazy, która jest normalnie tutaj na randomie. E, więc zaraz zobaczymy, co tutaj Miśkowi się uda zrobić. Losowanie też bardzo fajne na ósemkach, więc no tutaj ciężko tej okazji nie wykorzystać. E, próbujemy, próbujemy użyć naszej depresji działa, minus dziesięć stopni, jest Nashorn, tutaj ucieka, nie wiem, czy będzie strzał. Próba strzału, no to jest troszeczkę nie-, niepocelowany. Dostajemy od jak Pancera cztery, nie wiem, skąd tam się wziął, ale w tym momencie Misiek skupia się na tym Emilku. Drugi strzał, po zgaszeniu i jeszcze jeden strzał, dwa klipy weszły, a w tym czasie ten Panzer cztery jakoś tam się dziwnie przebija. Niby żółty gracz, ale jakoś tutaj widzi, widzi chyba, gdzie, gdzie musi przebijać. Znaczy Naschorn jeszcze zostaje po spocie, za niecałe dwieście trzydzieści obrażeń, a nasz kolega tutaj jakoś się dziwnie skitrał w tym, w tym, w tym, w tym narożniku, w tej, w tej, tej, tej necce i tu może sobie przypocić życie, bo to już spora, spora liczba czołgów na niego jedzie, więc zaraz musi tutaj nam wspomóc e, mocno pomocnego tracker Misiek. Na razie się skupia na tych czołgach, które są po lewej stronie. Widzimy, lighty się rzuciły na naszego Chiri, który właśnie w tym momencie ginie. Jeszcze przeładowujemy, będzie strzał tak w ciemno. Nie, nie, jednak nie, jednak oszczędził sobie tą, a nie, jednak strzelił tą pestkę, niestety nie trafił. Delikatny wyjazd i próba wyspotowania czegoś, co będzie pod nami i po lewej stronie. Tam widzimy K W dwa i Susto, które powinien poradzić z tymi medolightami, a my z kolei znowu sobie strzelamy w tego M X pięćdziesiąt sto. Delikatne wycofanie, bo nas przebił oczywiście, mieliśmy tutaj przód wystawiony, więc trzeba było tylko schować wieżyczkę i mamy po, po robocie. Teraz celowanie w tego Bulldoga, on nas też celuje, no właśnie w tym momencie się odbija. My niestety nie możemy oddać strzału, no bo cały czas ładujemy. Jak mówiłem na początku, urok magazynka, trzeba tutaj przyczekać, aż się nam ten magazynek załaduje. Na górze widzimy Nashorna, tam gdzieś, gdzieś kręcił jeszcze T dwadzieścia osiem Prototype, a my cały czas skupiamy się na tym Cromwellu i na tym Bulldogu, co niestety zaraz zobaczycie, e, Misiek przepłaci też lekkim, małym błędem. Przede wszystkim pamiętajcie, jak celujecie w czołg, e, obserwujcie minimapę. W tym momencie widzicie teraz na Miśka wyjeżdża T dwadzieścia Prototype, on nawet go nie widzi. Widzi żaróweczkę i dostaje w boczek za czterysta osiemnaście. Pamiętajcie, obserwujcie tą minimapkę, ona nie jest tylko dla ozdoby, przyda wam się na pewno. Kolejny strzał w protkę z dingiem, próbowanie strzału oczywiście w policzek, jeszcze jeden pocisk zostaje. Spróbujmy się delikatnie wysunąć. Ten protek tak właśnie odważnie podjechał da-, daną bułę i teraz zadowolony. Teraz się dinga od nas, a my w dół tutaj już uciekamy, żeby przed tym protkiem delikatnie się schować. Pomarańczowy gracz wyjechał, myślał, że będzie cwany. W tym momencie nasz współtowarzysz plutonowy jest bardzo w dużych tarapatach, Misiek ma, nie ma jak mu pomóc, a on z kolei jest tam w klinczu z Emilem pierwszym. Może mu się uda zdjąć tego Emilka, ale tam jeszcze coś powinno zaraz mu przyjść do pomocy, więc niestety... O, właśnie w tym momencie wyjeżdża ten słynny jak Panzer cztery, który tutaj zrobi spore zamieszanie. Chyba zaraz zdejmie naszego współplutonowego, co będzie dosyć sporym, sporym yy, osłabieniem dla naszego całego plutonu, więc będzie musiał sobie Misiek tutaj sam radzić. No, ten, ten jak Panzer tutaj zrobił robotę, ale już go Misiek zdjął, na szczęście. Yy, koniec tego szału, panie, jak, jak, jak Pancerze czwartym. I kwestia teraz obrotu i znowu wracamy na swoje miejsce. Widzicie, bitwa może nie jest jakaś wielce widowiskowa, jeśli chodzi o ruszanie się po mapie, ale pamiętajcie, to jest magazynek. On musi robić po prostu damage, on musi zadawać, on musi dobijać przede wszystkim. Nieważne gdzie jest, ważne, żeby swoją robotę wykonał. Teraz widzimy po prawej stronie całe siły przeniosły. Jeden Tiger, drugi, leci Tiger dołem, jeden też jest, zaraz będzie na naszym przestrzale i jeszcze z tyłu dojeżdża, dojeżdża jakiś Tedek, Szwedzki I K V sześćdziesiąt pięć, chyba z tego co widzę to jest dwójeczka, więc zaraz my jeszcze tutaj powolutku pozamiatać tych chłopaków. Mamy D trzy cztery B, ktoś się skusił na ten czołg. Rocky Balboa, no jego wstać, to pamiętam, że z tych, z tych bitew troszeczkę powygrywał, więc trochę tych, <laughs> trochę tych dolarów na koncie mamy. Kończymy przeładowanie i zaraz się weźmiemy za tego Tigera pierwszego i za, tą, i za tego I K V. Po, po, przypominam, po lewej stronie jeszcze były dwa czołgi, Tiger drugi oraz A M X gdzieś tam się chowały. I K V jest na dobicie, więc kwestia teraz kogo pierwszego sobie wybierzesz na strzał misiek. Dostał Tigerek za trzysta czterdzieści jeden, więc jeszcze przeładujemy do końca. Coś tam tutaj z prawej leci. Dzikie Susto M jeden. No i po co, kolego, tam pojechałeś? W tym momencie zaraz suczka nam powinna zginąć. No tu nie pomyślał chłopak, no właśnie w tym momencie schodzi. Tiger drugi tutaj punktuje sobie z tej góreczki. My sobie bierzemy na, na Tigera pierwszego. Na szczęście I K V już zszedł, a my powolutku sobie strzelamy do, do tego niemiaszka. Pamiętamy, z tyłu mamy jeszcze dwa czołgi, które mogą tutaj zrobić nieprzyjemną robotę. Jakiś po splaszu Tiger drugi dostał, pewnie od naszej, od, od naszego jakiegoś, od H K, który, któryś, ktoś strzelił. A my próbujemy sobie znaleźć tutaj przestrzał tego Tigera. No niestety depresja może minus dziesięć stopni, ale też nie mamy za bardzo pełnego wychyłu. Teraz znowu strzał w boczek, na szczęście Tiger z drugi schodzi kolejny raz po, po naszej asyście. My kończymy przeładować, czy kończymy, jesteśmy w połowie, więc teraz trzeba się przeładować. Mam nadzieję, że, miejmy nadzieję, że ten Tiger nie wyjedzie na nas, no już nie zdąży, bo T trzy cztery B stwierdziło, że objedzie go naokoło. Na szczęście udało mu się pomyśleć i wyjechać na plecy temu Tigerowi, który był zajęty naszym bohaterem. dwanaście do dziewięciu, więc bitwa raczej już jest wygrana. Dwie i pół minuty do końca, jest i Nashorn. Po naszym spocie chyba będzie tak strzał, dokładnie jest żarówka, ale już Nashorn schodzi. trzysta siedemdziesiąt dwa punkty wpadają na naszą, na naszą korzyść. Mamy też odbite tysiąc dziewięćset, no i po zadaniu przez naszą lufę, uwaga, pięć tysięcy sto sześć obrażeń, a to jeszcze nie koniec. Jak Tiger osiem osiem wykacza Nashorna właśnie przed chwilą i w tym momencie wjeżdżamy sobie, żeby znaleźć... O, a co to było? I chyba będzie... A tak, a, a kolejny strzał, no to już wiemy, gdzie jest, gdzie jest jeden przynajmniej strzał, a przynajmniej wiemy jaki czołg, A M X trzynaście trzynaście pięćdziesiąt siedem, bo to były ewidentne strzały z magazynka. Kto inny może nawalać co chwilę praktycznie ze swoim działkiem. Na szczęście e, tu, tu tracker Misiek już też jest wyczulony na, na tym punkcie, wie skąd to strzela, już idzie w kierunku tego A M X-a, bo widzi, że cała wataha leci po Hellcata, który w tym momencie ucieka rozpaczliwie w, w stronę linii A. My mamy żarówkę, więc gdzieś tu stoi ten, ten francuski magazynek z, z finałów. Zaraz zobaczymy, gdzie, gdzie się chłopak znajdzie. Na razie tutaj wjeżdżamy pod górkę. Jeśli tutaj wejdziemy, to będzie zarówno i po lewej, i po, i po prawej stronie przestrzał, jakby co. Po lewej go nie ma, na pewno by, byśmy go już dawno widzieli. Raczej nie jest taki szybki, żeby już uciec w stronę, w stronę naszego kapa. Nawet chyba już nie zdąży. Minuta do końca, więc ta bitwa już na pewno wygrana jest. Chyba że ten Hellcat jakimś cudem nagle wszystkich poskłada po kolei. Jest i Francuz, już nas, nas celuje. Pierwszy strzał spod pałą, drugi strzał, czy się uda jeszcze strzelić, no już się nie udało, ale płonie. Oj, francuska maszyna lubi sobie popłonąć troszeczkę. Ktoś tu gaśnicy nie, no, nie wozi.
Dwa trafienia krytyczne, więc troszeczkę tam w środku musiało mu się nieźle swajczyć. Jak nie załoganci, to na pewno sporo podzespołów, więc teraz wyjeżdżamy sobie tutaj, bardzo fajny, przemyślany ruch, skracamy drogę, widzimy, by, byśmy go widzieli po prawej stronie, nie, nie widzimy, więc musi jechać z lewej strony, już tutaj wyjeżdżamy powolutku, jest i A M X, kolejny strzał i oczywiście trafiając nas musiał nam rozwalić magazyn amunicji, bo jak żeby to było inaczej. Misiek zostaje już na ogryzku, pięćdziesiąt trzy punkty i uszkodzony magazyn, oczywiście się nie, nie naprawia, wie, że to już koniec, Hellcat nie ma szans. Nawet jakby poskładał wszystkich po kolei tamtych czołgów, te wszystkie czołgi, które do niego jadą, to przez dwadzieścia sekund nie dojedzie do, do kapa, więc y, obroniony kap, y, bitwa, spot, bitwa typu szturm wygrana dla drużyny obronnej, oczywiście tak zawsze, może nie obronnej, broniącej, y, tak jest zazwyczaj niestety, no ale cóż, na tym polega ten, ten tryb. sześć tysięcy obrażeń, dwa tysiące odbite, dwa tysiące po spocie. Zobaczmy wyniki y, trackera Miśka dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć. Zerknijmy, co tam nastrzelał nasz bohater. Och, tych medali dużo jest. No przekonajmy się, co tam, co tam ciekawego Miśkowi wpadło. Przede wszystkim pierwsza oznaka biegłości. Zobaczcie, pierwsza, pierwsza wstęga zdobyta. Bardzo fajna sprawa. Ma oczywiście masterka i pełno takich pomniejszych oznaczeń. Była te dziewięć, chyba trzy albo cztery, albo dwa, nie pamiętam już. Ręka Boga, Spotter, Brutal, po, Pojedynkowicz, Ogień Skuteczny, Wojownik oraz Kuloodporny. No i po prawej stronie, no trochę zabrakło na te inne medale, ale jest już duży koliber tak zwany, więc spoko, jakieś tam, jakieś tam oznaczenie na naszą korzyść wpadło. dziewięćdziesiąt trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem kredytów brutto i dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt dwa expa na bonusie z kontem premium, ale bez mnożnika za pierwsze zwycięstwo dnia, co nam daje oczywiście na czysto tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć punktów czystego expa. sześć tysięcy obrażeń bez czterech, bardzo fajne, i cztery fragi. To jest dorobek naszego bohatera. Kolega z Plutonu troszeczkę gorzej, tysiąc obrażeń i niecałe sześćset czterdzieści expa. Wystrzelono pocisków dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa trafiły cel, z czego dwadzieścia przebiło. Yy, z odległości więcej niż trzysta metrów, tysiąc prawie że dwieście obrażeń, czternaście razy otrzymał trafienie, z tego sześć go tylko przebiło, więc stalówka raczej tutaj jeszcze by nie mogła wpaść. Odbite dwa dwa tysiące obrażeń, trzy i czterech wyspotowanych, dziewięciu uszkodzonych, czterech zniszczonych. Po asyście tysiąc dziewięćset siedemnaście, przejechane trzy kilometry, więc nie było tak źle. Myślałem, że troszeczkę mniej tego wyjdzie, a jednak trochę pojeździł po mapie Misiek. No i na czysto oczywiście sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy, więc jak na ósemkę bardzo fajny zarobek. Misiu, dziękuję za tą bitewkę, bardzo fajne, bardzo fajny wynik. Sam się nie mogę doczekać, aż do tego Emila się doczłapię. Na razie jestem na etapie już chyba szósteczki. Ale cóż, może niedługo będę miał jakąś fajną bitewkę dla Was, może wreszcie będę miał te magazynki, może będą pierwsze magazynki, które mi się chyba spodobają. Więc na to liczę, więc niedługo się przekonamy. Was zapraszam na kolejne filmiki. Dziękuję uprzejmie, do zobaczenia, cześć!